Cześć kochani, dzisiaj przychodzę z odpowiedziami na Wasze pytania. Jest ich troszeczkę. Myślę, że na większość jednak zdołam odpowiedzieć, no ale pewnie niektóre pominię, pominę, także musicie mi wybaczyć. Zaczynamy. Monika pyta, chciałabym zacząć nagrywać na YouTubie, ale nie wiem, jak się za to wziąć oraz moi rodzice mi nie pozwalają, co mam zrobić? Słuchajcie, ja dostaję dużo pytań, dużo maili, wiadomości prywatnych na ten temat i wydaje mi się, że piszą to osoby młode, które chciałyby zacząć nagrywać. I nie do końca wiem, co powinnam odpowiedzieć, żeby e, mieć czyste sumienie, ponieważ z jednej strony wiadomo, że marzenia trzeba spełniać, ale z drugiej strony ja Was kompletnie nie znam, nie wiem, e, jaki macie charakter, czy poradzicie sobie w świecie e, internetu i nie dostaniecie samych pozytywnych komentarzy. Często ktoś, kto Was nie zna, coś Wam powie przykrego i tak dalej. O, ciężkie to jest pytanie, naprawdę. To nie może być tak z dnia na dzień, że zakładacie kanał i nie wiecie w ogóle, jaki będzie na nim content, nie macie żadnego pomysłu, tylko po prostu w głowie sobie spokojnie coś tam ułożyć, yy, no i zacząć wtedy, kiedy będziecie pewni i będziecie znali wszystkie plusy, minusy, zagrożenia i tak dalej. Co Cię zainspirowało do założenia kanału? Co najbardziej podoba Ci się na YouTubie? Mm. Zainspirowało mnie chyba to, że po prostu oglądałam bardzo długo już YouTube'a i stwierdziłam, że też chciałabym spróbować swoich szans. Miejsca w sieci jest bardzo dużo, każdy może stworzyć coś własnego, nie trzeba mieć żadnych znajomości, nic takiego. Sami decydujecie kiedy i co chcecie robić, czy to będzie blog, vlog, czy jeszcze jakaś może inna działalność. Ja wiedziałam zawsze, że chcę coś robić w sieci, bo bardzo mi się to podobało. No i stwierdziłam, że właśnie założę vloga. A czy mnie coś takiego konkretnego zainspirowało? Chyba nie. Po prostu w pewnym momencie stwierdziłam, że to już jest ten czas i że jestem na tyle dojrzała, że mogę coś takiego zrobić. Co najbardziej podoba Ci się na YouTubie? Mm, najbardziej podoba mi się to, że właśnie te subskrypcje i wyświetlenia to są ludzie i że to tak motywuje do tego, żeby nagrywać, no ponieważ nie wiem, wydaje mi się, że jak coś podlega opinii, jak coś robicie dla kogoś, to wtedy macie jakoś więcej energii, więcej zapału do tego, aby zrobić to lepiej, no ponieważ nigdy nie wiecie, kto to będzie oglądał i jak to skomentuje, dlatego chcecie zrobić to jak najlepiej, żeby była jak najmniejsza prawdopodobno-, jak najmniejsze prawdopodobieństwo, że komuś się nie spodoba, chociaż wiadomo, że są różne gusta i nie każdemu się spodobamy. Następne pytanie, jakiej muzyki słuchasz? Ja chciałabym powiedzieć, że słucham wszystkiego e, oprócz metalu, e, bo naprawdę miałam różne okresy życia i próbowałam wielu rodzajów muzyki, e, Także ciężko mi się zdecydować na jeden gatunek. Naprawdę ja jestem bardzo muzyczna, uwielbiam muzykę, kocham śpiewać, tańczyć, wszystko co jest z tym związane. Wydaje mi się, że też dobrze czuję i słyszę muzykę, także bez muzyki żyć nie umiem i nie potrafię się ograniczyć do jednej, jednego gatunku. Następne pytanie, czy mam chłopaka? Mam chłopaka. Tutaj fajne pytanie bardzo y, ktoś zadał. Jak oceniasz swoje życie w skali od jeden do dziesięciu? Wiecie co, nie wiem tak naprawdę. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy byłoby to gdzieś koło ośmiu, ponieważ ym, jeszcze jestem w takim etapie przejściowym. Jestem na studiach, y, uczę się, mieszkam z rodzicami, także y, nie jestem jeszcze samodzielna. Y, I to jest taki właśnie okres, tak jak powiedziałam, przejściowy i dopiero kiedy będę spełniona i mogę powiedzieć, że będzie ta y, dyszka, y, kiedy się wyprowadzę, zacznę sama żyć, y, będę pracować i mam nadzieję, że będę pracować w zawodzie i będę robić coś, co kocham i z uśmiechem będę wstawać codziennie rano. Także na razie powiedziałabym osiem, ponieważ jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, ale jeszcze nie jest to ta dziesiątka. Następne pytanie, jaką dałabyś radę dla początkujących youtuberów? Moja rada jest taka, żeby być sobą. Wiem, że to jest banalne, ale naprawdę to się sprawdza, ponieważ ja mm, sama mogę przyznać, że na początku w moich filmach byłam troszeczkę nieśmiała, taka zdenerwowana, nie wiedziałam za bardzo, czego się spodziewać. Teraz się już wyluzowałam i mogę powiedzieć, że w stu procentach jestem sobą, a na początku troszkę, jeszcze nie do końca. Także radzę Wam, żebyście od samego początku wyluzowali się i byli sobą. Karina pyta, jak długo zapuszczałam włosy. Ja przez większość życia mam długie włosy. Próbowałam kiedyś je podcinać tak gdzieś dotąd, miałam nawet troszeczkę krótsze, ale nie czułam się w nich dobrze, jednak wolę długie włosy. No i też jest problem taki, problem, a może w sumie zaleta, że moje włosy bardzo, bardzo szybko rosną i muszę je podcinać co jakiś czas, ponieważ mogłabym je zapuścić, nie wiem, do kostek i podejrzewam, że nie byłoby z tym większego problemu. Ciężko mi jest powiedzieć, od jakiego czasu ja zapuszczam, ponieważ ja co chwilę je podcinam dziesięć centymetrów, piętnaście centymetrów, no ale jednak one cały czas są długie, ponieważ no właśnie szybko mi rosną. Adrianna pyta, jakie przedmioty zdawałaś na maturze. Ja na maturze zdawałam rozszerzoną chemię i rozszerzoną biologię oraz oczywiście podstawy wszystkie. Na jakie studia chodzisz? Czy są one płatne? Jakie oceniasz? Jesteś z nich zadowolona? To myślę, że odpowiem w następnym filmiku. Ale jeśli chodzi tak wstępnie, na jakie studia chodzę, to jest to kosmetologia stacjonarna. I tak, są to studia płatne, ponieważ chodzę na prywatną uczelnię, na magisterkę mam nadzieję, że przepiszę się już... Pff, jakieś tu włosy mi wyszły. Na magisterkę mam nadzieję, że już się przepiszę na studia dzienne i nie będę za nie płacić.
Także na razie jestem na prywatnej uczelni i płacę za studia. Aha, jeszcze jest pytanie, jak je oceniam i czy jestem z nich zadowolona. Zagłębię się oczywiście, tak jak powiedziałam, w następnym mm, odcinku, w następnej części Q and A, ale tak wstępnie mogę powiedzieć, że jestem z nich bardzo zadowolona. Tyle. Misia Milusia pyta, czy farbowałaś kiedyś włosy? Tak, farbowałam kiedyś włosy, nadal je farbuję. Z tym, że kiedyś farbowałam je bardzo często i farbowałam je w domu. Teraz robię to dwa razy w roku u fryzjera i bardzo, mam bardzo zbliżony kolor do tego naturalnego, dlatego też ciężko zauważyć jakiekolwiek odrosty i nie rzuca się to jakoś bardzo w oczy. Mam bardzo zbliżony do naturalnego, ale jednak on jest taki bardziej lśniący i troszeczkę jaśniejszy od mojego. A kiedyś farbowałam na taki jasny, podchodzący pod biel, popiel, coś takiego. Miałam nawet y, platynowe kiedyś. Archie pięć osiem trzy pyta, czy wyjdę za niego. Monia Momo pyta, gdzie wyjeżdżam na ferie. Ja z ferii już wróciłam, byłam w Austrii na nartach na siedem dni. Widzieliście na pewno zdjęcia na Instagramie, no ale pytanie było zadane dwa tygodnie temu, stąd pewnie się pojawiło. Planujesz się wyprowadzić z rodzinnego domu? Jak tak, to dokąd i kiedy? Moi rodzice oglądają moje filmy, także nie chcę im sprawić przykrości i ich zaskoczyć tutaj. No ale myślę, że bliżej niż dalej, jeśli chodzi o to kiedy, a jeśli chodzi o to dokąd, to nie mam pojęcia. Paulina pyta, czy chciałabym mieć w przyszłości dzieci. Oczywiście, że tak. Grałaś kiedyś lub grasz teraz na jakimś instrumencie? Ja próbowałam kiedyś grać na mm, gitarze. Dostałam od mojego wujka gitarę i pamiętam, że była mm, zepsuta jedna struna, ja ją wymieniłam, po czym zepsuła się kolejna. I w ogóle jakoś mi nie szło to granie, więc stwierdziłam, że nic na siłę. Jednak jeśli chodzi o muzykę, to chyba najlepiej wychodzi mi śpiewanie i nie gram na żadnym instrumencie. Karolina pyta, czy masz jakieś niemożliwe do spełnienia marzenie? Jeśli tak, to jakie? Jest takie jedno marzenie, które jeśli by, da, by się dało zrealizować, to byłabym przeszczęśliwa, to znaczy zatrzymać czas. W niektórych momentach naprawdę chciałabym zrobić tak i żeby ten czas się zatrzymał i żeby niektóre chwile trwały bardzo, bardzo długo, do momentu, kiedy y, ich nie odwołam. To jest takie marzenie niemożliwe, ale bardzo byłoby fajnie, gdyby się dało coś takiego zrobić. Czy chciałabyś zrobić sobie tatuaż? Czy masz jakiś tatuaż? Na dzień dzisiejszy tatuażu żadnego na swoim ciele nie mam. I do tatuażu podchodzę w ten sposób, że ja, bym, ja się boję, że by mi się to odwidziało. To znaczy, że za chwilę y, chciałabym jednak w tym miejscu coś innego, albo że jednak nie to i tak dalej. Ale myślałam kiedyś o tatuażu za uchem, I stwierdziłam, że jeśli przez dwa lata będę chciała taki tatuaż, to wtedy się dopiero skuszę. Teraz mija dwa i pół roku, dalej o nim myślę, ale nie wiem, czy go zrobię. Cały czas się zastanawiam, muszę być w stu procentach pewna, żeby coś takiego zrobić. Na razie w stu procentach pewna nie jestem, więc odkładam to na czas nieokreślony. Martusiek dziewięćdziesiąt trzy pyta, jak organizujesz sobie czas, masz jakieś skuteczne sposoby? To znaczy zależy, czy pytasz o czas wolny, czy o jakieś moje obowiązki. Jeśli chodzi o obowiązki, to po prostu mam to w głowie, czy nie wiem, jakieś badania, lekarz, uczelnia, zadania domowe, sprawdziany i tak dalej, to znaczy kolokwia już w tym momencie. Zazwyczaj o takich rzeczach pamiętam, niekoniecznie muszę je zapisywać, rzadko mi się zdarza o czymś zapomnieć, więc po prostu mam to w głowie. A jeśli chodzi o organizowanie czasu wolnego, to zazwyczaj jest to spontan. Już takich rzeczy nie chcę planować, ponieważ ma być to przyjemność. Oliwia pyta, Natalko, wolałabyś mieszkać w Londynie po tym, jak go zwiedziłaś, czy raczej w Krakowie? Mi się Londyn bardzo podobał i podejrzewam, że kiedyś tam jeszcze wrócę, ale niekoniecznie chciałabym tam mieszkać, ponieważ wydaje mi się, że tam moje życie byłoby w takim przyspieszonym tempie i wiele rzeczy bym ominęła. I też fakt, że moja rodzina jest tutaj, także nie chciałabym omijać wielu spotkań czy wydarzeń rodzinnych na rzecz tego, żeby mieszkać w Londynie. Nie wiem, co się będzie działo w przyszłości, ale raczej nie. Czy według Ciebie można połączyć studia dzienne z pracą? Myślę, że tak, ponieważ to też zależy wiele od kierunku tak naprawdę i od tego, ile macie czasu, ale dużo osób tak robi i nie narzeka, także myślę, że spokojnie można połączyć studia dzienne z pracą. Co powiedzieli Twoi rodzice, jak zaczęłaś kręcić filmiki na YouTube? Moi rodzice się ucieszyli, oglądają moje filmy. Moja babcia też wie o tym, że nagrywam. Bardzo dużo osób w rodzinie o tym wie i nikt nie ma z tym problemu, także fajnie. Jaki jest Twój ulubiony sklep z ubraniami? Moim ulubionym sklepem jest Stradivarius, ale też lubię bardzo H and M, Zarę, Mango, Mohito, Reserved. Lubię dużo sklepów, ale chyba takim jednym ulubionym, gdybym miała powiedzieć, to jest to Stradivarius. Wymarzony kierunek podróży. Na dzień dzisiejszy bardzo chciałabym odwiedzić Stany Zjednoczone. Grałaś kiedyś w The Sims? Y, oczywiście, że tak jak byłam mała, to grałam w Simsy od rana do wieczora. Y, ostatnio też sobie wróciłam do tej gry i, i coś tam popróbowałam, jednak y, już nie potrafię grać tak długo. Y, po godzinie się już nudzę, y, ale też y, myślę, że jest to fajna gra. Masz psa albo jakiegoś zwierzaka? Niestety nie mam.
Maja Nowakowska pyta, czy nagrasz Simsy albo zniszcz ten dziennik. Yy, nie, nie planuję takiej serii. Ja jak gram w Simsy, to mam rozdziawioną buzię, patrzę w ten monitor i robię dziwne miny. Yy, raczej nie gadam do siebie, chyba że z kimś gram, więc nie, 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 nie widzę siebie w tej roli. Yy, a zniszcz ten dziennik, nie mam nawet tej książki, yy, a poza tym, no tak jak mówię, jest już dużo tych filmów, jakoś nie widzę yy, sensu, żeby mm, kręcić kolejny. Sylwia Duchnowska pyta, czy chciałabym w sobie coś zmienić. Myślę, że tak, coś by się tam znalazło, ale wolę o tym nie myśleć, ponieważ jest jak jest i wolę się cieszyć z tego, co mam, niż zastanawiać nad jakimiś, nie wiem, kompleksami i tak dalej. Ile ważysz i ile masz wzrostu? Ja ważę około czterdzieści osiem do pięćdziesięciu kilo, a wzrostu mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry. Ile mam lat? Mam lat dwadzieścia jeden. Ola pyta, co jest dla Ciebie ważne, jakie wartości cenisz sobie w życiu? Ym, no, to będzie banalna odpowiedź i pewnie większość z Was tak odpowie, ale dla mnie najważniejsza jest rodzina yy, i to jest wartość ponad wszystko, yy, pierwsze miejsce na podium, yy, niezmiennie, na zawsze. Martyna pyta, jakie są Twoje najlepsze wspomnienia z dzieciństwa, yy, rzeczy, o których już nikt nie pamięta i nikt nie używa. Słuchajcie, ja przyniosłam tutaj parę rzeczy. Po pierwsze, znalazłam moje pudełeczko z pamiątkami z dzieciństwa i tutaj jest mnóstwo rzeczy związanych z Pokemonami. Jakieś naklejki, jakieś yy, wieczka po jogurcie z Pokemonami i jest mi tego żal, jest mi to żal wyrzucić. Tutaj mam nawet po gumach jakieś yy, papierki i mam tego mnóstwo. Ja to zbierałam, nie wiadomo po co. Tutaj są nawet narysowane jakieś karty, też nie pamiętam, kiedy ja to rysowałam. Ale ja to wszystko trzymam i naprawdę już tyle razy podchodziłam do tego, żeby to wyrzucić, nie potrafię, ponieważ jest to jakiś, w jakimś sensie pamiątka z mojego dzieciństwa i może i głupia, ale ja to trzymam. Yy, następną pamiątką, którą znalazłam, to już jest poklejony tutaj, ym, jak to się nazywało? Chyba to już mi nawet nie działa, ale na pewno pamiętacie yy, tą grę. Ja tutaj mam pozostałości po mulinie. Kiedyś robiłam z tego bransoletek mnóstwo na lekcjach, po lekcjach, przed lekcjami. Dla każdego była bransoletka przeze mnie zrobiona. A także to też jest takie zapomniane, chociaż nie wiem, może i teraz też y, dzieci y, robią takie bransoletki, ale nie wiem nawet co jest y, teraz w modzie. Mm. Oliwia pyta, wolisz mieć zielone brwi na zawsze, czy niebieskie paznokcie również na zawsze? Nie mogłabyś ich zmyć?
E, chyba jednak niebieskie paznokcie, zamalowywałabym je lakierem. <laughs> Gdzie chciałabyś mieszkać w przyszłości? Nie powiem Wam gdzie, bardziej mogłabym powiedzieć z kim, ponieważ gdzie nie jest aż tak istotne jak to z kim. Będziesz nagrywać y, nadal tygodniowe vlogi? Mi szczerze mówiąc bardzo się podobały. Bardzo się cieszę y, i wiem, że bardzo lubiliście te vlogi. Myślę, że do nich wrócę, ale bardziej na wiosnę, ponieważ y, teraz była sesja, było zimno, brzydko, też kamerę wyciągać na taki mróz, y, no nie było to jakoś, jakoś przyjemne, więc myślę, że na wiosnę może się pojawią, ale też nie chcę Wam obiecywać, bo nie wiem jak to będzie. Czym nagrywasz filmiki? Ja nagrywałam filmiki kamerą Sony. Pod filmem napiszę Wam dokładnie, jak ona się nazywa, bo teraz nawet nie mogę dojrzeć. Zazdroszczę tak dobrego kontaktu z siostrą. Od zawsze się tak dobrze dogadujecie. Nie, nie, nie. My kiedyś się bardzo żarłyśmy, nie lubiłyśmy i nie chciałyśmy ze sobą spędzać czasu. A teraz każda chwila spędzona razem jest na wagę złota. Pracowałaś, pracujesz dorywczo? Jak tak, to gdzie? Teraz nie pracuję dorywczo, a pracowałam oczywiście, że tak, w wakacje w różnych miejscach, ale zazwyczaj za granicą. Byłaś rozpieszczonym dzieckiem, czy bardziej musiałaś zasłużyć na przyjemności? To trzeba zapytać moich rodziców. A wydaje mi się, że tak po środku, no nie byłam rozpieszczonym dzieckiem, ale też nie było tak, że nie wiem, żeby sobie kupić paczkę chipsów musiałam umyć tacie samochód. Także tak po środku. Co YouTube zmienił w moim życiu? Nic takiego wielkiego, ale myślę, że stałam się bardziej taka odważna, kontaktowa, bardziej pewna siebie. No i też to, że wolny czas spędzam przed komputerem <laughs> często przy montażu filmów. O jakiej rzeczy materialnej marzysz? Myślę, że Wy też o niej marzycie, żebym miała nowy komputer, ponieważ ciężko mi się pracuje na moim komputerze, coraz ciężej jest mi obrabiać filmy, także nowy komputer by się jak najbardziej przydał. Co zabrałabyś na bezludną wyspę? Jakby było Wi-Fi, to wzięłabym telefon albo komputer. Ale tak na serio to myślę, że wzięłabym jakieś ostre narzędzie, aby móc coś upolować i przeżyć. Ponieważ wątpię, że na jakiś kij y, bym coś złapała. Mania pyta, czy lubię tańczyć. Y, bardzo lubię tańczyć. Y, bardzo bym chciała wrócić do tańca takiego, y, powiedzmy, profesjonalnego, y, ale na dzień dzisiejszy tańczę sobie po prostu przed lustrem. Y, czasem jest to raz dziennie, czasem rzadziej, y, ale zawsze coś tam sobie podtańczę. Jak dbasz o figurę? Odżywiasz się bardziej zdrowo, czy pozwalasz sobie na wszystko? Nie dbam jakoś konkretnie, to znaczy y, staram się ćwiczyć i y, pić dużo wody i jeść w miarę zdrowe rzeczy, ale też lubię sobie pozwolić na popcorn, chipsy, czy nie wiem, piwo y, i nie odmawiam sobie takich rzeczy. Y, jeśli mam ochotę, to po prostu to jem. Ile zajmuje Ci przerabianie filmiku? To jest kwestia zależna tylko i wyłącznie od mojego komputera. Jeśli ze mną współpracuje, to idzie to szybko, ponieważ już śmigam sobie w Vegasie i nie jest to dla mnie jakiś problem wielki.
A raczej przyjemność, a jeśli ze mną nie współpracuje, no to naprawdę może to zająć dużo czasu. Chcesz zostać w Krakowie, czy się przeprowadzić? Nie wiem tego na dzień dzisiejszy. Czy chodzisz czasem do second handu w Krakowie, czy znasz jakieś godne polecenia? Ym, powiem Wam, że niestety nie chodzę do second handów. Ja próbowałam wchodzić, szukać jakichś perełek w second handach, ale niestety ja nie mogę wytrzymać tego zapachu tych ubrań jakichś takich, nie wiem, brudnych, śmierdzących. I nie potrafię też wyszukać jakichś fajnych rzeczy. Nie mam do tego y, zdolności, a wiem, że niektórzy przychodzą z takimi perełkami, ja nie potrafię tam nic znaleźć. Jaka jest różnica wieku między Tobą a Twoją siostrą? Niecałe trzy lata. Od ilu lat zaczęłaś się malować? Ja zaczęłam się malować w liceum, na początku liceum. Jak wygląda Twoja relacja z siostrą? Mamy bardzo dobry kontakt. Jest moją przyjaciółką, siostrą, wszystkim w jednej osobie tak naprawdę. Także na relację z siostrą nie mogę narzekać. Monika pyta, jak bardzo są dla mnie ważni widzowie. Są bardzo ważni, ponieważ gdyby nie wy, to nie nagrywałabym filmów, no bo nie byłoby waszego odzewu, więc byłoby to bez sensu. Natalia Gieras pyta, co zrobiłabyś, gdyby twoi rodzice nagrywali na YouTube? Mm, raczej nie stałoby się tak nigdy, ale gdyby nagrywali, to pewnie bym im pomagała i musiałabym obrabiać im filmy w Vegasie, ale <laughs> nie, nie, raczej tak nie będzie. Paulina pyta, czy dobrze czuję się w swoim ciele. Tak, bardzo dobrze się czuję w swoim ciele. Oczywiście wiadomo, że mam kompleksy i pewnie parę rzeczy bym zmieniła, ale y, jestem tego zdania, że tak jak my się czujemy w swoim ciele, tak też postrzegają nas inni, więc trzeba y, widzieć swoje zalety, a nie skupiać się na wadach. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Przeszliśmy przez ogrom pytań. Chciałabym jeszcze kiedyś nagrać taki film, ponieważ bardzo fajnie się odpowiadało na Wasze pytania. Niektóre były y, bardzo ciekawe. I sama musiałam się chwilę zastanowić nad tym, co, co ja w ogóle myślę. Jeśli Wam się podobał, to dajcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. No i zapraszam na kolejne filmy, zapraszam na fanpage'a, Instagrama i gdzie jeszcze? I tyle. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!